A psik, nie polecam tą grę, bo, ten, bo flesze mi palą na samym początku, w ogóle nawet mnie nie ostrzegają, że flash będzie spalony. Uwaga, flash. Trzy, dwa... <laughs> jeden bęk <bang>, i chuj. <laughs> Tronowarnie to masz. Nie, nie, czemu ja mam tak mało życia? Na 11 życia robić... Ja Apple powiem tak, albo się umie Albo się, umie. Albo się nie umie. Albo no. się umie. Raz się przerywa, raz się przerywa. Dawaj <grywa> No i kto? No nie, kto jest królem dżungli? Powiedz no mi kto kurwa jest królem wow. dżungli jak nie? KS. Wow. wow! i ten ta, ta, taki dziadek. Wow. wow. O! we no nie! O nie! Nie wiem, że ja go kontruję! Dobra, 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 dobra. Ja wam ogólnie powiem taką sytuację, Aha. nie, że mój pierwszy zakup to jest taka bardzo męski duża pała, wiadomo. I duża pała, wiadomo. Czekaj, ja tu przy... o tu przyczajimy tyrysa, On nie cofnie, bo on się wyle... bo on wyleczy się. <noise> jebaj tym ręgorem, jak ksiądz Gil dzieciaki w smyku. Co to ma być? Co ty mi grzyb piszesz? Tak. No tak. Koleś tak. mi pisze: "Jebaj tym ręgorem, jak ksiądz Gil dzieciaki w smyku". Kto to jest ksiądz Gil? Patrz no. my friend, patrz my friend Nic nie patrzę, boję się. Patrz my friend, patrz, patrz, patrz I tego tak nie obierasz. Ja już o tym wiem teraz. No, ja patrzę. Ja patrzę patrzę. patrzę. Dawaj bijemy kogoś. Czyli, jakbyśmy mieli w sumie tak nas podsumować taką piosenką, no nie! to Apple, Apple byłby w sumie takim y, ze Skyrima takim głównym. Czoka, to byłby będę go zjadł. Ja to w sumie byłbym Na Jankat wiadomo, ale kim byłaby MF w takim razie? 703, 100 10-0 KDA. 10-0 KDA. Proszę pana. Nie takie gry się przegrywało. Ja pierdolę. Jak zwykle drobina. No. Ale patrzcie, ale wygraliśmy. Patrz, tu o, patrzcie. Zwycięstwo. Czaj, zwycięstwo. Ja kuj. Tylko czemu czerwone? Ale zwycięstwo.